Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę z małym haulem, takim trochę zbiorczym. E, kilka rzeczy się uzbierało, e, nie za dużo, bo jak dobrze wiecie, projekt Denko cały czas trwa, z kolorówki niczego nie potrzebuję, e, więc z kosmetyków kupuję tylko to, co jest konieczne. E, no inaczej jest z ciuchami, idzie wiosna, e, więc trzeba troszeczkę e, podrasować garderobę. No i dlatego zacznę od kosmetyków. Pokażę Wam takie basiki, które kupiłam. Pierwsza rzecz to oczywiście zmywak do paznokci, mój ulubiony. Bardzo dobrze zmywa i jest mega tani jak za taką wielką butelkę, bo kosztuje jakieś pięć złotych. Dalej kupiłam kolejny basic, czyli szampon Baby Dream. Również kosztuje naprawdę mało pieniążków, a ja używam go do mycia swoich pędzli i jestem z tego sposobu bardzo zadowolona również. Co tu mamy dalej? Dalej kolejny basic to jest dezodorant z Rexony. Pierwszy raz się skusiłam na taki w sztyfcie, bo zawsze używałam takiego w sprayu, ale coś mi się wydaje, że on jest za mało wydajny, że ja nim tak psikam, psikam, psikam i on mi wystarcza bardzo na krótko, więc sprawdzę, jak się sprawdzi taki. Dalej kupiłam płyn do soczewek, to o tym mówić nie będę, jak wiecie, noszę soczewki na przemian z okularami, to zależy od dnia, humoru, stylizacji, czegokolwiek. Mam wadę wzroku minus pięć dwadzieścia pięć, więc coś nosić muszę. Dalej kupiłam sobie sztuczne rzęsy, dla mnie to też jest <laughs> basic, słuchajcie, bo, bo lubię po prostu na imprezę zakładać sztuczne rzęsy i te akurat prezentują się tak. I już mi spadły. Kupiłam też farbę do włosów i wyobraźcie sobie, że już włosy zafarbowałam. No niestety farba jest w kolorze takim z dziewięćdziesiąt, bardzo jasny, naturalny blond. No słuchajcie, no ja nie widziałam, żeby ten kolor stał koło tego. No ale dobra, już na razie nie farbuję włosów, bo jak widać coś nie są kompatybilne te farby z moimi włosami i nie chcą mi ich farbować. Więc już się obraziłam i na razie daję sobie spokój. E, przedostatnia rzecz to jest Eveline Cosmetics trzy w jednym, sześćdziesięciosekundowy wysuszacz, utwardzacz i nabłyszczacz do paznokci. E, bardzo dobre słowa słyszałam o tej odżywce. Dziewczyny z The Duedonny bardzo ją zachwalały. E, więc ja pró-, spróbuję sobie wypróbować tego. Już raz sobie wypróbowałam i zrobiły mi się straszne bąble, strasznie powietrze mi naszło pod paznokcie, ale może wszystko robiłam za szybko, I może to była moja wina, dlatego będę to sprawdzać, ten utwardzacz, ten top coat, będę go testować i dam Wam na pewno znać. No brzmi obiecująco, zwłaszcza że przyspiesza wysuszenie, utwardza i nabłyszcza. Czyli te trzy w jednym są naprawdę, naprawdę fajne. I ostatni w sumie chyba kosmetyk. Um, ostatnio mam koleżankę Miedźwę, pozdrawiam, Miedźwę, tak, bo zaraz powiem za dużo, e, ym, która pracuje w Sephorze i ostatnio napisała, że ma do sprzedania szmineczkę, e, gdzie zgłosiła się pod tym postem jedna moja kol-, y, Wicka, którą serdecznie pozdrawiam, była pierwsza, ale postanowiła, że pannie Joannie postanowi szminkę odstąpić, więc ja, y, gubiąc moją Chanelkę ostatnio, nie wiem czy to wiecie, że zgubiłam i bardzo nad tym ubolewam, jak zobaczyłam, że Marta ma do sprzedania szminkę z Givenchy, od razu się odezwałam, zwłaszcza że jest to szminka z limitowanej edycji, y, w kolorze czterdzieści jeden Marini Henna. No i kupiłam ją naprawdę za śmieszne pieniążki, jeszcze stosunkowo do jej wartości. Kolor jest taki, jak mam na ustach, taki ceglasty, czerwony, naprawdę bardzo, bardzo ładny. Do tego szminka jest bardzo trwała i bardzo nawilżająca, jak um, ma troszeczkę taką konsystencję, nie wiem, błyszczyku, bo jest, ale nie klei się absolutnie, ale jest tak przyjemna w użyciu, a do tego jest e, przepiękna, ma piękne opakowanie e, i wygląda tak. Także jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona, zastępuje moją Chanelkę. No i to by było tyle z kosmetyków, to teraz przechodzimy do części drugiej. I co w części drugiej? Na początku pokażę Wam, że wytargałam ze strychu gdzieś taką kamizelkę. Jeansową kamizelkę, która jest bardzo w moim stylu, jeszcze jej nie miałam na sobie. W ogóle wytargałam ją, ona jest z Levisa, co też jest bardzo fajne. I myślę, że jakoś tak w takim rockowym looku na pewno ją jakoś wystylizuję. Chciałabym z niej zrobić jakieś do it yourself, może troszeczkę ją podrasować, więc zastanowię się, czy mam na nią jakiś pomysł i najwyżej Wam pokażę. Dalej, dalej oczywiście e, obowiązkowo koszule, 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 koszule. E, pierwsza koszula, e, już na pewno mogliście ją zobaczyć w poprzednim filmiku o Glossy Box e, oraz, nie wiem, jak śledzicie mojego fanpage'a, do którego serdecznie zapraszam, e, no to byłam w niej już w dwóch stylizacjach. I to jest taki um, świetny e, na wiosnę e, kolor e, fluo zieleń, e, coś między żółtym e, a zielonym. I koszula jest z New Yorkera. E, I słuchajcie, kosztowała osiemdziesiąt złotych, a naprawdę wygląda na stylową koszulę z jakiegoś dużo droższego i lepszego sklepu.
Mm, Kolejna koszula, e, to dostałam szału po prostu na miętkę, e, i, e, jest to miętowa koszula, też taka prześwitująca, e, która jest z Zary i kosztowała stówkę. I również jestem z niej bardzo zadowolona, bo jest mega znowu wiosenna i takie miętowe pastele będą u mnie na pewno na wiosnę królowały. A co jeszcze mam? Aha, no i byłam, e, do tej czarnej, e, przepraszam, do tej limonkowej bluzki, e, kupiłam sobie taką czarną, prostą, zwykłą, e, ołówkową, e, spódnicę za kolano, e, z H and M-u, która kosztowała jakieś trzydzieści złotych. I jest naprawdę bardzo praktyczna, bo to również jest taki basic, którego można dostylizować do naprawdę, naprawdę wielu rzeczy. Jeżeli mamy jakąś wesołą górę, bardziej odważną, to zakładamy taką czarną spódniczkę na dół, e, i jest outfit gotowy. E, moja miłość do miętki, e, kupiłam również w Zarze jeszcze na przecenach za czterdzieści złotych. E, piękne, miętowe, e, krótkie spodenki, które też można wystylizować albo, e, na rajtuski jakieś, e, albo, albo czekamy na lato i na pewno będą świetne na lato. I ostatni zakup, ugh, strasznie ciężki, e, bardzo długo potrzebowałam zwykłej, czarnej, eleganckiej w miarę, ale też codziennej, e, dużej torby. E, I wyobraźcie sobie, ciężko znaleźć coś takiego. I ostatnio zobaczyłam w H and M-ie, e, właśnie tą torbę i powiedziałam, że to jest coś idealnie, jakiego ja potrzebuję. Jest ogromna, czyli ja wychodząc na cały dzień mogę wrzucić wszystko do niej. E, do tego jest dość klasyczna, prosta i w miarę elegancka. E, była tak, wystylizowałam do niej również z H and M-u, e, taką kokardę z takim łańcuszkiem, e, żeby na torebce coś się, e, działo więcej. No i to tyle, tak się prezentuje w sumie ten haul. E, I słuchajcie, moi drodzy, idę sobie korzystać z wiosny. E, mam już w głowie, e, kilka filmików, e, planów na najbliższe dwa tygodnie, także, e, czekajcie, czekajcie na więcej. Życzę Wam udanej niedzieli, w tak piękną pogodę i żebyście już czuli wiosnę. Ja za niedługo przyjdę też z serią, e, wiosennych filmików na pewno, jakiś makijaż z gościem się pojawi, e, myślę, że jakieś, e, dużo outfitów wiosennych, bo już się tak strasznie cieszę, że mogę nosić, e, wiosenne rzeczy, że na pewno będzie dużo outfitów, bo wiem, że to lubicie. E, myślę, że przyjdę może pokazać Wam moje sukienki wiosenne, e, które za niedługo pójdą w ruch. E, także czekajcie na więcej, śledźcie mnie na Facebooku, bo tam zawsze razem z Wami zastanawiam się albo komunikuję Wam, co się będzie działo. E, no i tyle, pozdrawiam Was serdecznie.